Do tej pory żadna uchwała nie trafiła do kosza, nie trafiła na śmieci. Tak zwana sprawa opłat śmieciowych ma jedną uchwałę główną, która reguluje odpłatność w zależności od zużycia wody oraz trzy uchwały towarzyszące. To jest regulamin utrzymania czystości, regulamin w sprawie posesji niezamieszkanych oraz trzecia zasada odbierania. I teraz najważniejsze. W przypadku uchwały głównej, to jest tej, która uzależnia opłatę od zużycia wody, tą uchwałą nie zajmował się Lubuski Urząd Wojewódzki, lecz zajmowała się Regionalna Izba Obrachunkowa. I Regionalna Izba Obrachunkowa nie miała uwag do tej głównej uchwały. Lubuski Urząd Wojewódzki zajmował się trzema dodatkowymi i tam ma uwagi. Wady prawne mogą zostać usunięte także przez Urząd Miasta i w tej sprawie z urzędem rozmawiamy. Z racji tego, że uchwały mają wejść w życie pierwszego stycznia, dopiero pierwszego stycznia jest jeszcze czas, by uporządkować kwestię tych trzech dodatkowych uchwał.
Jeśli rzeczywiście istnieją tam jakieś spostrzeżenia, które należałoby skorygować, to zostaną one skorygowane, choć w naszej ocenie uchwały są prawidłowe, ponieważ inicjatorzy tej uchwały posługiwali się przepisami, które już istnieją też w różnych częściach naszego kraju i w naszej ocenie cały przebieg uchwalania był prawidłowy, ale to jest kwestia rzeczywiście do rozstrzygnięcia, więc mamy nadzieję, że ta sprawa zostanie pozytywnie załatwiona.